Dzień dobry, guru. Witamy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że macie piękny dzień. Bitcoin, giełda i krypto spadły o 1000-1200 punktów. Nasdaq mocno ucierpiał. Po zamknięciu giełdy akcje są miażdżone. Bitcoin spadł z 88 tysięcy do 82 tysięcy. Rynek załamał się po wieściach o cłach Trumpa. Dziś rynki rosły, bo Trump miał nałożyć tylko 10% cła na różne kraje. Potem, w dniu ogłoszenia ceł Trumpa, 2 kwietnia, nazwijmy to dniem Donalda Dumpa, cła okazały się ogromne, 20-50% na import z różnych krajów. W odpowiedzi na to rynki mocno zanurkowały. Przyjrzyjmy się temu bliżej. Giełda mocno spadła. Bitcoin też spadł. Mój zysk na Bitcoinie wynosił 18 tysięcy dolarów przed ogłoszeniem, potem spadł. Ale spodziewałem się tego. A jeśli ktoś mówi, powinieneś handlować, ja buduję. Sprzedałem pozycję w grudniu 2024 po wyborze Trumpa. Rynki były wysokie, wiedziałem, że wszystko jest wykupione. Dlatego was ostrzegłem. Teraz zaczynamy budować nasze pozycje. Gdy wiadomości nie wpływają na cenę, to znak, że dno osiągnięte. Cena bitcoina spadła z 88 cent dolarów do 82 dolarów po ogłoszeniu ceł Trumpa. Więc nadal wpływa to na cenę. Zatem dno jeszcze nie nastąpiło. Subskrybuj, daj łapkę w górę i włącz powiadomienia. Przejdźmy do analizy technicznej bitcoina. Przechodzimy do kwestii technicznych. Najpierw pokażę X, bo tam jest duża panika. 106 700 obserwujących. Dziś dzień ogłoszenia ceł Trumpa. Co to oznacza dla bitcoina i kryptowalut? Wszystko potoczyło się, jak mówiłem. Zostało 6 dni, by wygrać iPhone'a 16 Pro i nagrody USDT. Tesla spadła o 7,7% po godzinach. Bitcoin na rynkach w swobodnym spadku, bez odbicia. Bitcoin spadł z 88 tysięcy, widać 10% spadek na Royal, 6% na Uni, 6% na Doge, 5% Solana, 5% Ethereum, 5% Tom, 4% BNB, kapitalizacja rynku 3%, 86 miliardów dolarów zniknęło z kryptowalut, a dla akcji było jeszcze gorzej. To był moment, gdy Trump ogłosił te cła. Cła, rynek załamał się w czasie rzeczywistym. Kontrakty S&P straciły 2 biliony dolara w kapitalizacji w 15 minut. Jak widać, to była po prostu dewastacja dla rynków. I wygląda na to, że to się nie kończy.
Bitcoin na rynkach spadł. Przed ogłoszeniem byliśmy na poziomie 88 tysięcy dolarów. Teraz jesteśmy na poziomie 82 tysięcy dolarów. A moja świetna transakcja dawała 26 dolarów zysku. Wyszliśmy z tego trójkąta zniżkującego na wykresie dziennym. Zobaczmy, czy świece to potwierdzą. Teraz wracamy do niego po ogłoszeniach Trumpa. Dzień później miałem 18 tysięcy dolarów zysku.
Przed ogłoszeniem Trumpa, co jest do bani. Ale mój handel Ethereum właśnie się aktywował. Jeśli śledzisz moje transakcje, mój handel Ethereum jest teraz aktywny. Moje konto 559, wcześniej było około 600 przed tym ogłoszeniem. Mocno oberwało. Widać, że mój handel Ethereum aktywował się po ogłoszeniu Trumpa. Dodano 10 Ethereum po 1780 dolarów. Mój handel Bitcoinem 2000 dolarów zysku. Wcześniej było 20 tysięcy dolarów zysku. Najniższy poziom to 82 tysiące. Było 20 tysięcy przed ogłoszeniem taryf przez Trumpa. Trochę straciłem, ale mój handel Ethereum jest teraz aktywny. 559 na koncie. Przejdźmy do analizy technicznej. W analizie technicznej zajmiemy się Bitcoinem. I to jest moment, gdy Trump ogłosił COA na 88 tysięcy. Ogłosił je i w ciągu 4 godzin spadliśmy z 88 do 82. Dlaczego to widać tutaj? Nie wygląda to tak źle, prawda? Wygląda na to, że po prostu trochę spadło, ale niestety to przywraca nas do trójkąta zniżkującego. Wybiliśmy się i gdybyśmy potwierdzili tę świecę, moglibyśmy mieć wybicie bitcoina z tego ogromnego trójkąta, który zaczął się, gdy Trump objął urząd. Byliśmy na poziomie 9 dykis. On był typu, o tak, rynki krypto 100K, dzięki mnie, dzięki mnie, a potem wszedł i zaczął te cłowe bzdury 20 stycznia, dzień objęcia urzędu przez Trumpa, był szczyt na 108 tysięcy, potem spadliśmy, ale nastąpiło odbicie. Dołek był na 76 tysięcy, wyglądało na małe wybicie dziś, ale wieści o cłach Trumpa prawie co do minuty. Dziwne. Więc 78 6 tysięcy, 73 tysięcy to główne wsparcia teraz. Widać 76, 73, 69. To są duże wsparcia, myślę, że 76 może być potencjalnym podwójnym dnem. Jednak teraz nie wygląda to dobrze. Najlepiej byłoby wejść w transakcję od tej żółtej linii trendu. Ta żółta linia łączy się w dwóch punktach z linią trendu rosnącą od 2023 roku. Jeśli się cofnie, 71K byłby dobrym punktem na long. Wsparcie 73K to poprzednie opory z marca 2024. Więc 73K byłby punktem na wejście w long. 3K to jeden punkt, a potem powrót do oporu 102. To ryzyko 14 do zysku. To byłby najbezpieczniejszy punkt na wejście w transakcję. Mam też transakcję na 73. Przepraszam, 83, 76, 73, 69 i mam te zlecenia nadal ustawione. 80K, 72, 78, 76, 73, 69. Wszystkie moje zlecenia są gotowe do aktywacji. I widzimy małe odbicie. Zobaczmy, które altcoiny ucierpiały najbardziej i moglibyśmy je kupić.
2% na Bitcoinie, 5% na Ethereum. Ethereum mocno spadło, ale odbija. Mint Solana 5%. Ondo 4%, Doge też. XRPPP nic. Chcę kupić po tych cenach. Nie wygląda super. Dołącz do nas na Telegramie. 219 osób online. Ludzie dyskutują o 83, zyski spadają. Tesla 7,7% w dół przed otwarciem rynku. Widać, że ludzie dyskutują. Wielu oberwało na tym spadku, ale ostrzegano nas. Ostrzegałem o dniu taryf Trumpa. Mówiłem, co się stanie i tak wyszło prawie dokładnie, jak mówiłem. Rynki spadły, niestety, jak się spodziewaliśmy, dobrze byłoby sprzedać przed ogłoszeniem. Kup plotkę, sprzedaj fakty, dostaliśmy pompę tuż przed ogłoszeniem, wszystko rosło, aż Trump ogłosił i zrzucił w dół. Moim zdaniem to celowe, za każdym razem, gdy jest gotowy do wzrostu. On celowo to zrzuca. Dlaczego? Bo to samo co Biden. Gdy politycy dochodzą do władzy, nie chcą, by rynek rósł na początku kadencji, bo to Biden pompuje rynki. Chcą, by na początku kadencji nastąpił ostry spadek, to wina Bidena, a potem wzrost w połowie i pod koniec kadencji, więc to wygrana Trumpa, rozumiesz? Tak samo jak z Bidenem. Kocham was wszystkich. Miłego dnia, subskrybujcie, lajkujcie i włączcie powiadomienia. W grudniu sprzedaliśmy prawie wszystko, gdy ceny były rekordowe. Teraz kupujemy na spadkach, mamy zlecenia w dół. Uważaj, rynek może spaść, wywołując recesję. Pamiętaj o strategii DCA. Kocham was, miłego dnia i do zobaczenia jutro w